3I Atlas. Mamy najbardziej spektakularne zdjęcie komety. NASA w końcu pokazała to, co ukrywały te ciemności kosmosu i co było tak owiane ogromną tajemnicą. Zobaczcie te detale, ale od początku. 3I Atlas to międzygwiezdna kometa, która może być starsza od naszego Układu Słonecznego. A jej trasa przez Układ Słoneczny była tak nietypowa, że internet po prostu zalała fala teorii spiskowych. Ale dalej w serduszku chcę wierzyć, że to są kosmici. Ciekawe, to obserwuj. Żeby zweryfikować wszystkie teorie, NASA dokonała technologicznego majstersztyku. Uruchomili dosłownie wszystko, co mieli. W obserwacje zaangażowano aż 15 różnych misji kosmicznych. I to była bezprecedensowa mobilizacja. I efekty są niesamowite. Patrzycie właśnie na zdjęcia zrobione przez łazik Perseverance. Prosto z powierzchni Marsa. Wyobraźcie to w ogóle. Robot na innej planecie podnosi swoją głowę, aby zrobić zdjęcie międzygwiezdnej komety albo statku obcych. Ale najwięcej zdradza ujęcie z sondy MRO, krążącej na orbicie czerwonej planety, Marsa. Z odległości milionów kilometrów jej kamera ustrzeliła ten surowy, naukowy portret. To obecnie najbardziej chyba szczegółowe dane, jakie udało się zdobyć. Werdykt: to nie UFO, ale to coś również fascynującego. Surowa, lodowa skała z otchłani kosmosu, która właśnie nas minęła. Do widzenia. A ty obserwuj po więcej tego typu informacji.